Poprzedni dzień zakończyliśmy lekcjami gotowania. Było to świetne doświadczenie i jeśli nie widzieliście tego odcinka, to zachęcamy Was do nadrobienia. Możecie go obejrzeć, klikając w prawy górny róg ekranu lub w opisie tego odcinka. Zjedliśmy wtedy 3 potrawy i mango sticky rice. Byliśmy na tajskim masażu i odpoczywaliśmy w superparku. W tym odcinku dla przeciwwagi zrobimy coś bardziej aktywnego. Nie przedłużając, zapraszamy Was na drugi odcinek z Chiang Mai.
Witamy w kolejnym dniu naszego pobytu w Chiang Mai. Dzisiaj mamy w planach pójść na tak zwany Monk Trail, czyli taka jakby ścieżka mnichów. Tam na samej górze jest świątynia. Przed chwilą byliśmy na super śniadaniu, teraz jesteśmy na kawce i myślę, że po tej wycieczce pójdziemy sobie do parku, w którym byliśmy wczoraj, bo było mega fajnie. No i zobaczymy, może pójdziemy na jakiś masaż, na pewno na jakiś obiad. Ogólnie no mega nam się podoba w Chiang Mai, jest super klimat, jest tu bardzo dużo fajnych rzeczy do robienia, także mega polecamy.
Szlak, na który się dzisiaj wybieramy, jest troszeczkę oddalony od centrum Chiang Mai, jakieś 7-8 km, więc weźmiemy graba i widzimy się za niedługo. Przed wejściem ważne się popstykać na komary.
Ponoć żrą.
Jesteśmy właśnie na szlaku mnicha z angielskiego Monk's Trail. Będzie to około 45 minut pod górkę do świątyni Wat Phalat, która podobno dość mistycznie, tajemniczo wygląda. Nazwa pochodzi od kawałka materiału pomarańczowego, którym mnisi owijają drzewa, bo w Tajlandii troszeczkę Tajowie są przesądni i mnisi owijali te szaty wokół tych drzew. Wtedy te drzewa są pobłogosławione i nikt się nie odważy takiego drzewa ściąć. Więc jest to dość dobra metoda na ochronę środowiska i zapobieganie wycince drzew w krajach właśnie azjatyckich, gdzie buddyzm jest główną religią.
Praktyka ta była też związana z oznakowaniem szlaku, aby w łatwy sposób można było się zorientować, jak dostać się do ukrytej na górze świątyni. Obecnie możemy spotkać różnokolorowe szarfy zawieszone na drzewach. Szlak jest stosunkowo łatwy, ale wysoka temperatura i wilgotność mogą być nieco uciążliwe. Trasa jest krótka, a przejście jej zajmuje około 40 minut. Polecamy jednak zabrać ze sobą wygodne buty, repelent na komary oraz wodę. W sumie nie jestem jakoś zmęczona, ale jest gorąco i jestem cała lepiąca od tej mugi na komary, ale póki co fajnie.
Po chwili docieramy do znaku nakazującego odpowiednie ubranie, więc szybko się przebieramy w długie spodnie, zakrywamy ramiona i idziemy dalej. Robi się coraz bardziej tajemniczo, a w całym tym miejscu jest coś takiego mistycznego. Sami zobaczcie. Kasia chciała pomedytować, ale wśród pająków się nie da.
Gdzie nie usiądę, to jest nade mną jakaś pajęczyna, także ja się czuję tutaj insecure.
Super jest to miejscówka. Cały kompleks jest taki trochę właśnie mistyczny, taki magiczny.
Coś innego niż do tej pory na pewno widzieliśmy. Także fajnie moim zdaniem odwiedzić. W sumie jesteśmy w dżungli, a wokół są różne świątynie. Oczywiście Budda wszędzie, <laughs> ale jest fajnie zielono, jest dużo cienia.
Fajnie i cały...
Widać cały Chiang Mai w sumie.
Tak, właśnie fajna panorama jest tutaj i też nas straszyli, że dużo komarów będzie po drodze, a w sumie nie było jakoś dużo na tym szlaku.
No coś tam było, ale dało do wytrzymania.
Też się fajnie szło, bo było dość chłodno i przewiewnie, bo cały czas się szło dżunglą. Kasia się śmieje, że znalazłem nowe hobby, czyli filmowanie pająków.
Tak, jest bardzo dużo pająków, ale takich naprawdę ogromnych.
Ale ładnych. Nie takich jak w Polsce w garażu, tylko kolorowe, takie ładne pająki.
Nie wiem, czy ładnych. Początkowo ta świątynia służyła jako miejsce odpoczynku dla mnichów wędrujących do innej świątyni, która znajduje się jeszcze wyżej na samym szczycie góry. Po wybudowaniu drogi na szczyt, świątynia ta stała się rezydencją mnichów i miejscem medytacji. Cały kompleks jest osadzony wśród drzew, co daje przyjemny cień. Szczególnie polecamy usiąść sobie przy wodospadach, odpocząć i podziwiać okolice. To właśnie zrobiliśmy. Następnie zeszliśmy z góry i złapaliśmy transport z powrotem do centrum.
Będąc w Chiang Mai możecie albo wynająć skuter, albo poruszać się grabem, albo właśnie wynająć taką popularną czerwoną taksówkę, która was zawiezie w różne popularne miejsca.
Jesteśmy w restauracji Northland Restaurant. Poleciła mi ją moja koleżanka. Mówiła, że było mega smacznie, także zobaczymy. Zamówiliśmy masę nam curry z ryżem i kurczakiem i oczywiście mrożoną tajską herbatę, która nam tu mega posmakowała. No i w sumie już jesteśmy głodni, także czekamy.
Coconut jelly homemade I make.
O!
O, thank you so much.
ขอบคุณค่ะ
Dostaliśmy marakuję i deserki kokosowe oraz tajską herbatę. I to dostaliśmy w ogóle za darmo. Jeszcze wodę dostaliśmy w ogóle. Także mega super. Kokosowe.
Jest taki deserek owinięty w...
Chyba to jest w trawie jakieś, nie?
Fajnie podane.
Super.
Ogólnie z takiej ciekawostki to Tajowie są przesądni i silnie wierzą w jakieś duchy czy mistyczne energie. Jednym z przejawów tego jest tak zwane domki dla duchów, z angielskiego Spirit Houses. I właśnie dzisiaj w kawiarni taki domek widzieliśmy i nawet w naszym hotelu jest. Często są ozdobione jakimiś kwiatami i znajduje się tam czerwony napój. Często to jest właśnie fanta, jakaś otwarta fanta, gdzie właśnie Tajowie składają ofiarę, bo kiedyś składali ofiarę w postaci jakiegoś zwierzęcia czy krwi tego zwierzęcia, z tego co doczytałem. A teraz jest to napój właśnie czerwony. One są po to, żeby duchy zamieszkały w tych domkach i nie nawiedzały, nie sprowadzały nieszczęścia na Tajów mieszkających właśnie obok tych domków dla duchów.
โอเค ได้โอเค
<laughs> Okay.
โอเคไหมทีโอเค
Yeah,
Yeah, it's very,
ขอบคุณ ค่ะ
thank you.
very good.
ขอบคุณค่ะ
Thank you.
Ta pani powiedziała, że jest a little bit spicy. Ja już widzę, że ja tego nie zjem.
To próbuj, powiedz, czy ostre.
No, w sumie jest do akceptacji. Mega dobra.
Pyszne to było. Jedna taka porcja curry kosztowała 80 batów, do tego ryż 20 batów i Thai tea kosztowała 30 batów. Także tanio, smacznie, bardzo dobre. Jeszcze dostaliśmy właśnie gratisy w postaci tych deserków i marakui. Bardzo dobre, polecamy.
Have a shop for Thai food in where you come from?
Poland.
Poland.
Poland, and have shop for you buy for cook Thai food shop.
Mhm.
Have shop ใช่
We have shop. Mhm.
Chinese shop.
Yeah.
อ๋อ เอเชียโอเคโอเค <laughs> Cook everything อ่ะ ขอบคุณค่ะ
Yeah. Mhm. <laughs> Yeah. Kapunka. Jeju, no pani nam dała dwa, słuchajcie, pudełka deserków za darmo. Także będziemy mieć co jeść na śniadanie jutro w drodze do Chiang Rai. <laughs> Perfekto. Nie no, przekochana. Prawda.
Jesteśmy w parku w Chiang Mai. Wczoraj też w nim byliśmy. Teraz jesteśmy o takiej już porze, że niedługo będzie zachodzić słońce. Jest bardzo już tak fajnie, przyjemnie, nie ma takiego upału. Także sobie tutaj porobimy jakieś fotki, poodpoczywamy.
Co Ci się najbardziej w Chiang Mai podobało?
Najbardziej mi się podobała lekcja gotowania, na której byliśmy wczoraj, ale tak z miejsc w Chiang Mai, no to ogólnie ciężko wybrać, bo to wszystko jest tak naprawdę fajne. Ten park jest mega spoko, w którym jesteśmy teraz, ale jest bardzo dużo fajnych restauracji, kawiarni. O, jeszcze miejsce ze smoothie bowlami to jest moje ulubione miejsce.
จ้ะ double
Nie, bo nie potrafię.
No idź, idź.
double ค่ะ sway จ้ะ double mambo ไว้ค่ะสามเซอร์ค่ะสี่สามสอง sway จ้ะ sway out double ค่ะ sway จ้ะ double double หมุนขวาค่ะ mambo จ้ะ
Too
Jak było?
มา ค่ะ mambo จ้ะ
complicated i nic nie rozumiem tajskiego.
Właśnie wróciliśmy z tajskiego masażu. Zgłodnieliśmy, przynajmniej ja zgłodniałem.
Tylko ty zgłodniałeś.
Tak. I szukaliśmy właśnie jakiegoś street foodu, nie mogliśmy znaleźć. Trafiliśmy na taką knajpkę. No i właśnie zamówiłem. Jest to khao soi, czyli tu właśnie regionalne danie, które wczoraj robiliśmy na lekcji gotowania. Też próbowaliśmy wcześniej. Jest bardzo dobre. Co najlepsze, kosztowało 70 batów, już trochę zjadłem. Gdzieś połowę z tego, więc jest ogromna miska za jakieś 8 polskich złotych. Także super.
Jutro jedziemy do Chiang Rai na wycieczkę, także idziemy zobaczyć najsłynniejszą świątynię w Tajlandii. Jesteśmy na Coconut Market. Jest to taki targ kokosowy, gdzie są wszystkie wyroby zrobione z kokosa i on działa tylko w sobotę i w niedzielę w Chiang Mai. Jest sobota. Co prawda mieliśmy inne plany, żeby pojechać do Chiang Rai, ale no nie udało nam się, ponieważ wszystkie busy były już wyprzedane. No więc zmiana planów i idziemy dzisiaj na Coconut Market, a jutro idziemy do Chiang Rai, także zobaczymy, co tu ciekawego mamy. No, taki Coconut Market, że są wszędzie te same rzeczy, co na street foodach. Dodatkowo corn dogi, frytki, także zobaczymy.
Słodkie.
Was on me. I look up the sky, learning my help over my head.
Mamy świeżego kokosa prosto z Coconut Market. Pyszna woda kokosowa. Pycha. No super, naprawdę mega miejsce. Jest dużo palm, wszystko jest z kokosa, no i nie tylko. Są małe kuski, różne piękne ubrania i biżuterię, no super, bardzo mi się podoba.
Jesteśmy właśnie znowu w parku w Chiang Mai. Tutaj też jest taki domek dla duchów, gdzie jest bardzo dużo butelek z czerwonym napojem.
Można sobie wypożyczyć matę za 15 batów. I można sobie na przykład poćwiczyć jogę, co zrobiłam. I było bardzo, bardzo fajnie. Mimo tego upału, który jest tutaj, czyli około 30 stopni w tym parku, jest bardzo przyjemnie. Jesteśmy w cieniu. Tutaj jest woda. Także ja się czuję prawie już jak na plaży. No i można sobie odpocząć, poczytać Kindla, co właśnie robimy.
A ile czasu zostało do plaży?
No, jeszcze zostało chwilę, bo plażę dopiero zobaczymy w Krabi, czyli myślę, że za niecały tydzień.
Właśnie wychodząc z parku znaleźliśmy miejsce, taki stragan z ogródkiem, gdzie chyba jest najtańszy pad thai, z jakim się spotkaliśmy obecnie w Tajlandii. Kosztuje 35 batów taki klasyczny pad thai i do tego 20 batów Thai tea. Zobaczymy zaraz, jakie będą porcje i czy będzie smaczne.
Patrz, jaka ogromna.
No.
Jak?
No ale słodziutka. No mówię, że nie za ten cały obiad zapłacimy niecałe 11 zł. Za dwa pad thaie i taką dużą herbatę. Znaczy, to się w głowie nie mieści, bo tak właśnie mówimy, że w Polsce za herbatę taką po prostu z torebki płacimy w restauracji teraz około 15 zł. To się w głowie po prostu nie mieści.
Pierwszy raz dostałeś warzywa.
No, I'm happy. No, ogólnie był to najgorszy, jaki jadłam, ale still jakby był spoko, no. Po prostu się spodziewałam kolejnego zajebistego pad thaia, a był po prostu średni. Ale nie, no był okej. Jak za tyle kasy, no to spoko. A ty co uważasz?
No ja mam podobne wrażenia. Jedliśmy dużo lepsze pad thaie, ale ten był bardzo tani i były nawet jakieś warzywka, gdzie zazwyczaj warzywek nie ma.
Tak, to był plus. A teraz tutaj obserwujemy kotki za gablotką, sobie śpią. Aha, no. Zamówiliśmy Butterfly Pea Coffee, cokolwiek to znaczy, ale to jest taka kawa z takim niebieskim mlekiem. To jest barwnik chyba od takiego kwiatka, który tutaj w Tajlandii występuje i używaliśmy go na naszej lekcji gotowania, żeby właśnie ryż był niebieski. Także wydaje mi się, że to jest to samo.
Ten kwiat, jak się później dowiedzieliśmy, jest to po prostu bławatek, znany jako naturalny barwnik w cukiernictwie. Lekcje gotowania, w których braliśmy udział, możecie obejrzeć w poprzednim odcinku.
So pretty. <laughs> No, myślę, że jest przepiękna i to jest na pewno to, bo tego samego składnika używaliśmy właśnie na tych lekcjach gotowania. Więc to jest wszystko naturalne, ale wygląda super. A szkoda niszczyć. Będzie mieć ciekawy kolor. Fajnie wygląda.
Z innych ciekawostek z Tajlandii, wiele budek serwujących street food otrzymało wyróżnienie w przewodniku Michelin. Raz mijaliśmy taką budkę, która serwowała roti. Chcieliśmy spróbować, ale kolejka była ogromna, więc zrezygnowaliśmy.
I tak dobiegł koniec naszego pobytu w Chiang Mai. Bardzo nam się tutaj podobało i chętnie byśmy wrócili w przyszłości jeszcze raz. Następnego dnia wybierzemy się do Chiang Rai zobaczyć słynną Białą Świątynię. Ale to już w następnym odcinku. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy vlog, możecie zostawić nam subskrypcję. Zachęcamy również do zaglądnięcia na nasz profil na Instagramie po więcej treści z Tajlandii. I nie tylko. Link znajdziecie w opisie. Dzięki, trzymajcie się, cześć!